Cześć, dzień dobry, buongiorno.
Hej, hej!
Witajcie w drugiej części ślubnego Q and A. Pierwsze pytanie, skąd miałaś kolczyki ślubne? To pytanie bardzo często się powtarzało. Zrobiła dla mnie specjalnie Emilka, biżuteria tej od U pięć. E, zawodowo jest fryzjerką i dodatkowo również wykonuje biżuterię ręcznie robioną, więc oczywiście zostawię Wam jej Instagrama i możecie sobie zobaczyć, jakie piękne dzieła tworzy. Kolejne pytanie brzmi, jakie macie obrączki?
Obrączki mamy dosyć klasyczne, złoto, półokrągłe, nie są płaskie, soczewkowe.
Soczewkowe. Tak, są soczewkowe.
Tak.
No i ogólnie obrączki przytapialiśmy z naszego złota, które mieliśmy. Ile deserów zamawialiście?
O, deserki moje ulubione. <laughs>
Tak, mieliśmy bardzo piękne e, bankietówki.
Mhm.
Tort razem z bankietówkami oraz z blachami ciasta zamawialiśmy w cukierni Furtak z Jawora.
Mhm. Ale pytanie, ile ich zamawialiśmy?
Aha, ile? To jest, też jestem dobra.
E, pytanie, ile ich zamawialiśmy? E, tych małych pojedynczych porcji, monoporcji było trzysta, czterysta?
Mhm. trzysta pięćdziesiąt.
trzysta pięćdziesiąt? E, do tego był...
Sześć blach ciasta, ale nie takie standardowe, tylko takie cukiernicze te blachy, więc to nie są takie foremki domowe.
Mhm. A one były na poprawiny przeznaczone.
Tak.
I, no i wiadomo, tort. Tort był ilu piętrowy? Pamiętasz? Albo ilu kilogramowy?
Nie pamiętam ile kilogramowy, ale ile piętrowy?
Też nie pamiętam, ale wrzucimy zdjęcie.
Cztery?
Wrzucimy jakieś zdjęcie albo, albo jakieś story.
No właśnie, najlepiej. <laughs> Ile kosztowała Twoja suknia ślubna? Moja suknia była prezentem od moich rodziców, ale tak cena to była między chyba sześć a siedem tysięcy. Dokładnie nie wiem, bo mm, tak naprawdę w listopadzie przy pierwszych przymiarkach rodzice powiedzieli, że to będzie prezent i mam nie dopytywać, ale tak raz chyba na drugiej przymiarce tak coś podsłuchałam między sześć a siedem tysięcy.
Ale tak się zaśmiałem właśnie, bo pytania o pieniądze zawsze się zaczynają wtedy, kiedy zaczynasz planować swoje wesele.
Tak.
My też jak na samym początku zaczynaliśmy planować, to nie wiedzieliśmy, jakie w ogóle koszty są szacowane.
Mhm. Tak.
Ile, ile kosztuje to, ile kosztuje to. No i dopiero później zaczęliśmy się tak dowiadywać wszystkiego.
To prawda. No i kontynuując ten wątek, który zaczął Lubek, od czego zaczęliście przygotowania ślubne?
O, przepraszam, że wyprzedziłem pytanie.
Tak, ale od czego zaczęliśmy? Od zarezerwowania sali.
Tak, tak. Zaczęliśmy od sali i szybko spięliśmy się, żeby załatwić wszystkie sprawy, które są mocno terminowe, takie, które są zawsze do przodu mocno zamawiane, czyli właśnie fotograf, wideo, D J, kościół, no i później tort, ale to już było takie powiedzmy.
Mhm. No i kościół. Tak, tak, ale w pierwszej kolejności salę. I w ogóle bodźcem, który którym był. To był post wrzucony właśnie w Bielance, dwór romantyczny, że zostały ostatnie terminy wolne na przyszły rok. To był między październik, koniec października, początek listopada. Lubek był w pracy, napisałam do Andrzeja: Andrzeju, jakie dostępne są terminy? Napisał mi, jakie są. Ja mówię, dobra, niech będzie sierpień.
Chyba jeszcze tego samego dnia wieczorem pojechaliśmy zobaczyć salę.
No, coś takiego, coś takiego.
Pamiętasz? Tak spontanicznie, spontanicznie pojechaliśmy wieczorem zobaczyć salę.
Szybka akcja, to była szybka akcja. No, także u nas to było tak właśnie, więc zaczęliśmy przygotowania od tego, co Lubek już tutaj wymienił. Kolejne pytanie brzmi, w której edycji Rolnik Szuka Żony byłaś, bo Cię nie kojarzę. W ósmej edycji byłam, teraz będzie jedenasta leciała, tak mi się zdaje.
O, rzeczywiście, chyba od września się zaczynają, tak?
Tak, jedenasta czy dwunasta? Tyle czasu już minęło.
Odkąd, odkąd jesteśmy z Roksaną, to zawsze czekam na nowego rolnika. <laughs>
Tak, tak, bo tak naprawdę wcześniej Kamil nie oglądał, ale też już o tym opowiadaliśmy w którymś z Q and A, więc nie będziemy tego tematu powtarzać.
Tak, tak, było już wiele razy. Jak jesteście ciekawi, a nie znacie historii, wróćcie się do poprzednich Q and A.
Skąd welon? Był piękny. <laughs> Tak, historia mojego <laughs> welonu jest dość zabawna i fajnie, że to pytanie również się pojawiło. Słuchajcie, ten welon złapałam na jednym z wesel, na którym byłam ładnych parę lat temu. I szalona panna młoda, która wręczyła mi ten welon, po prostu dała mi go w prezencie, nie tyle właśnie do złapania, ale po złapaniu powiedziała, że mam sobie go wziąć na pamiątkę, zatrzymać, więc, więc super, że współgrał z moją suknią, bardzo dobrze się w nim czułam. No i była też opcja podpięcia tego welonu z racji tego, że był długi, nie wiem ilometrowy był, bo tego nie wiem, ale był długi, był długi tak samo jak trend, więc to wszystko pięknie, kończył się koronką z, z cyrkoniami delikatnymi, więc naprawdę no innego, innego, ten welon naprawdę był mi pisany.
O, ale był bardzo długi. Ale ja nie wiedziałem tego, że ty go złapałaś. Ja myślałem, że on był kupiony. Teraz jeszcze jeden, nowy.
Nie, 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 welonu nie kupowałam.
No widzisz.
Także miałam coś pożyczonego od razu i to była forma też welonu.
Że nie, pięknie. Super, fajny prezent.
Kolejne pytanie dotyczące pieniędzy. Jaki był koszt całego wesela, tak dla przyszłych par młodych? Może ja zacznę, że kwestia pieniędzy na pewno jest indywidualną kwestią, bo każda z par młodych ma swoją wizję.
Tak, można zrobić wesele za kwotę X albo dziesięć x. I uwierzcie, że <laughs> to jest możliwe. Jakby ten budżet jest nieograniczony, jeżeli ktoś oczywiście nim, nim dysponuje, ale no my też staraliśmy się no, nie przesadzić.
To jest możliwe. No i z racji tego, słuchajcie, żeby już oficjalnie móc ogłosić tę informację, razem z Lubkiem zgłosiliśmy się do programu Ślub Last Minute, który będzie emitowany na T V N Style. Już od września, od ósmego września, w każdą niedzielę od godziny siedemnastej. W którym odcinku będziemy, jeszcze tego nie wiemy, ale zachęcamy Was do tego, żebyście już mogli...
Żebyście śledzili już od pierwszego odcinka, bo no, nie wiemy, w którym będziemy, więc no, sami też będziemy oglądać wszystkie, żeby, żeby czekać na ten nasz, nasz ślub, bo jesteśmy bardzo ciekawi, jak, jak to wszystko zostanie też przedstawione, jak zostało nagrane nasze wesele, przygotowanie, bo właśnie tutaj skąd odpowiedź na to i skąd jakie było pytanie.
Tak,
Pytanie było, ile mm, przeznaczyliśmy na wesele, tak? Mniej więcej.
tak, tak, tak. Jaki był mniej koszt, tak.
Więc to wszystko również pojawi się w programie, yy, więc warto oglądać.
Mhm. Razem z Lubkiem oglądaliśmy pierwszą edycję tego programu i naprawdę fajnie nam się to oglądało i podobała nam się fabuła, więc ucieszyliśmy się, jak był casting do drugiej edycji. Tak trochę, bo zapytałam się właśnie Kamila, to co, zgłasza się do programu, czy nie? Mówi, kurczę, dlaczego nie? Do odważnych świat należy, tym bardziej, że do naszego wesela bardzo tak spontanicznie podchodziliśmy z, i pełni niewiedzy tego, co nas czeka, więc super.
Tak po naszemu właśnie, nie? Tak typowo po naszemu.
No tak, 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 więc też no nie wiedzieliśmy, czy w ogóle, no ale po tym jak dostaliśmy informację, że dostaliśmy się, bo to chyba tam trzy etapy było tak naprawdę tego, tych castingów, no to fajnie, że cała ekipa spowodowała to, że czuliśmy się faktycznie, że to jest nasz dzień, że no, że nie narzucali nam, nie wiem, jakichś tam swoich albo czegoś, czego nie chcemy, więc
Tak, tak, tak. Tak, tak. No ale tak jak mówisz, że na początku właśnie nie wiedzieliśmy się, jak się, jak się za to wszystko zabrać, po kolei i tak dalej.
no właśnie.
No i też wiedzieliśmy, bo oglądaliśmy właśnie pierwszą edycję, no i wiedzieliśmy, że specjaliści pomagają właśnie takim zagubionym parom.
Pierwszą edycję. Mhm, mhm.
No i rzeczywiście, rzeczywiście no są to osoby, które zajmują się zawodowo i wiedzą w stu procentach, ale też no dają takie poczucie spokoju właśnie, jak mówisz.
Tak, tak.
Tak.
Bardzo fajnie wyszło finalnie i super, że po tym czasie, jak już jest te, jak ten, jak ten ślub i wesele jest za nami, będziemy mogli sobie usiąść, przypomnieć na spokojnie, bo wiecie, towarzyszyło nam tak dużo emocji, że na pewno coś może tam umknęło, albo czegoś nie widzieliśmy, albo i zobaczymy to z innej perspektywy. O, tego jestem bardzo też ciekawa.
Tak.
Więc co, więc zapraszamy Was już od września przed telewizory No i co?
Tak, tak. Przedszklane ekrany, jak to mówią, nie?
Przedszklane ekrany, tak.
<laughs> A mogę coś tu jeszcze zdradzić? Bo słuchajcie, będzie też nasz film ślubny, który najprawdopodobniej opublikujemy na naszym kanale. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, zróbcie to właśnie teraz. Tam na dole kliknijcie czerwone subskrybuj. No i jak już tylko będziemy mieli nasz film, nasz w sensie prywatny od naszego filmowca, to wtedy też go Wam pokażemy.
Oczywiście i również na nasze Instagramy zapraszamy, bo tam, jeżeli nasz fotograf się wyrobi, również będziemy relacjonować zdjęcia, jak i rolki przez naszego operatora kamery. Tak pięknie to nazwę. Następne pytanie, jakie mieliście atrakcje na weselu?
O, jakbym miał je wszystkie wymienić, to nie wiem, czy wszystkie pamiętam.
No ciężko.
Było ich dużo po kolei. W sumie to zrobiło się ich więcej niż się spodziewaliśmy i niż myśleliśmy.
Mhm.
Ale tak zaczynając od samego początku, no to pierwszą atrakcją, yy, nie wiem, czy to już jest jakaś atrakcja, no przywitanie chlebem i solą, później e, przywitanie szampanem i właściwie taką pierwszą prawdziwą atrakcją, pierwszy taniec, który nie był tańcem.
To nie był tańcem. Mimo że też niestandardowa opcja była w naszym wykonaniu, że przywitaliśmy gości swoimi słowami. Nie, że D J zaczął, wiecie, zaśpiewaliśmy sto lat, tylko Lubek oraz ja wzięliśmy mikrofony, przemówiliśmy do naszych gości, żeby poczuć się też tak luźniej, więc to też takie było niestandardowe, bo na żadnym weselu tego nie, nie widziałam.
Tak.
Na którym byłam, nie słyszałam, nie widziałam.
Tak.
I tak jak już Lubek wspomniał, to było właśnie zamiast pierwszego tańca nasz występ, czyli za, pierwsza piosenka, zaśpiewanie właśnie Przy mnie zostań.
Pierwszy, pierwsza piosenka.
Następne atrakcje, no to wiadomo, przy krojeniu tortu nie było romantycznej piosenki, tylko była piosenka,
Ale jeszcze na występie miałaś inną suknię, to w sumie też...
a inna suknia, no to perf- o performersie mówiliśmy w pierwszym, pierwszym odcinku.
To było w pierwszym odcinku, tak, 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 w pierwszym Q and A e, ślubnym.
Tak?
E, podczas krojenia torta mieliśmy niestandardową piosenkę, bo tam utwór muzyczny to było Tiesto e, Tita, e, Tsunami.
To była Tiesto. Tsunami. Tak?
Tiesto Tsunami.
Więc na pewno kojarzycie. No i to, że mieliśmy pistolety z, pistolety z parą dymem, z dymem?
Takie pistolety z takim dymem. E, a na azot? Nie wiem, to jest jakiś gaz, tak?
No, właśnie nie wiem, z mieszanką jakąś.
Taki gaz leci z pistoletów. No i właściwie to zamiast tak spokojnie, romantycznie kroić torta, to zrobiliśmy taką pełną, mocną imprezę.
Tak jest.
Eee, aha, no i podczas tego też były takie iskry z tyłu. Nie wiem, jak to się też nazywa.
Tak, no i te, tak chyba race rzymskie.
Rzymskie, tak.
I te atrakcje zapewnił nam nasz D J.
Tak.
Tak, tak, tak. On zadbał o to, więc super.
Eee, z atrakcji była też e, sesja zdjęciowa.
Tańczenie, tak, dobrze, faktycznie sesja zdjęciowa z racami kolorowymi.
Tak. I tam, i tam też byli, była część gości, bo właśnie No nasi w sumie najbliżsi, tak?
Mm. Druhny i druhnowie, tak, tak możemy to określić.
Druhny i tak.
I, i dzięki jednemu ze zdjęć nasz pan fotograf dostał wyróżnienie zdjęcia dnia. Tak możemy taki powiedzieć tutaj newsik.
Tak, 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 tak.
Powiedzieć, aha, no ta, taniec w fontannie, no to był nasz, nie wiem w ogóle skąd to się wzięło, na spontanie.
To się wzięło spontanicznie po prostu. I to nawet jeszcze nie było tak późno czy coś, tylko w ogóle wszyscy, a to chyba już mówiłem w pierwszym Q and A, wszyscy obstawiali, kto pierwszy wejdzie do fontanny, a tam my.
Nie, nie było późno, tak. Tak, to byliśmy my.
<laughs>
I coś jeszcze z takich atrakcji.
Woda, woda zawsze kusi, a szczególnie, że było gorąco.
Nie wiem, co z takich atrakcji. No mieliśmy tą budkę właśnie.
Aha, yy, nie było, to nie fotobudka?
Znaczy budkę, tylko, tylko ten box, taki wedding box to się nazywa.
Wedding box. Jak, jak okładka gazety.
Z naszymi...
Yy, tak, nasze imiona. No i można było sobie zrobić piękne zdjęcie pamiątkowe.
Nasza data, tak, tak, tak. To było ładnie oświetlone.
Yy, czy to jest atrakcja? Stół wiejski?
No, można tak to nazwać.
No i na przykład, o, nie mieliśmy, to jest też niestandardowe, nie mieliśmy barmana, tylko mieliśmy różne, ale naprawdę przeróżne butelki z całego świata.
A, właśnie.
Uwierzcie, że były z całego świata, bo nawet y, odnaleźli goście trunek z Chin, który kiedyś przywiozłem e, i jako pamiątkę.
Z Chin? Tak.
No i rzeczywiście wszystkie te butelki się znalazły na jednym stole. No i było to mega, mega świetną zabawą dla gości, ponieważ sobie wynajdowali kolorowe, świetne trunki i byli bardzo szczęśliwi z tego powodu.
Tak, były tam też akcesoria takie do drinków, wiecie, jakieś tam palemki, jakieś papugi, rurki.
Robili sobie sami drineczki, tak.
No, no i z takich atrakcji chyba tyle to by było.
Chyba tak, e, chyba tak. Zobaczycie na filmie ślubnym też ewentualnie.
Tak, może o czymś nie pamiętamy, ale... No i mieliśmy księgę gości z Instaxa.
A poczekaj, poczekaj. Jak mogliśmy zapomnieć o Andrzeju?
A z takich atrakcji, no to tak, no to już też mówiliśmy o tym.
To był, to był prezent dla nas, ale możemy to zaliczyć do takich atrakcji, ponieważ yy, zaśpiew, yy, zaśpiewał, Boże Święty, jestem już zmęczony.
Do atrakcji, no to prawda.
Ponieważ zagrał na saksofonie dla nas Andrzej, nasz znajomy, właściwie mm, właściciel sali ślubnej też, tak?
No tak, jeden z właścicieli, tak, tak, tak.
Jeden z właścicieli. Ale to było, to było też przepiękne przedstawienie, tak, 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 tak.
Więc to była bardzo duża atrakcja, tak. Było przepięknie, przecudownie, mówię, połączenie muzyki klasycznej też, połączenie właśnie z tą naszą aktualną, tak, densową, więc naprawdę, no goście, no wszyscy, wszyscy byli na parkiecie.
Densową muzyczką, tak, tak. Tak.
Więc Andrzeju, jeszcze raz dziękujemy.
Dziękujemy.
No i z takich atrakcji to naprawdę chyba byłoby wszystko.
Chyba tak. Teraz już chyba tak.
Pytanie brzmi, gdzie Lubek wybierał garnitur?
Garnitur. Obszedłem wszystkie sklepy u nas w Jeleniej Górze, tutaj no, w galeriach i na mieście, wszystkie te sklepy z garniturami, ale miałem już wybrany jeden kolor garnituru, na którym bardzo mi zależało i akurat tego koloru w tych sklepach nie było.
Mhm.
Więc Wybraliśmy się do Wrocławia, do Lancerto, ale zanim to zrobiliśmy, przejrzałem też sklepy internetowe i właściwie do Lancerto, już nie pamiętam, ale zamówiłem dwanaście albo szesnaście garniturów.
Mhm. Tak.
<laughs> Jak tam przyjechaliśmy i powiedzieliśmy, że zrobiłem zamówienie internetowe, ale chciałbym przymierzyć te wszystkie garnitury, to pan mówi, to pana jest taka wie-, takie wielkie zamówienie, to pana jest ta cała szafa. No i rzeczywiście mm, no była, był, była masa tych garniturów i słuchajcie, przymierzyłem pierwszy i z tym pierwszym wyszedłem.
Mhm. Tak, to prawda.
Naprawdę, był super, ale też pan, który, który doradzał, zrobił świetną robotę, bo od razu zobaczył mnie, zobaczył te garnitury, które zamówiłem i wiedział, jaki kolor poszukuję.
Mhm. Tak.
Zobaczył to i powiedział, żebym to założył. I słuchajcie, tip top.
Tak. To prawda. Jeżeli ten pan będzie to oglądał, bardzo serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy za cierpliwość. No i jak ja to mówię, fach w oku, bo naprawdę, tak jakby miał miarę w oczach.
Naprawdę.
To był hit, to był hit i się okazało, że pan jest też po szkole krawieckiej i mówi, że, że też mógłby zrobić takie, że wol, bardziej pruł niż szył, czy coś takiego, ale ogólnie bardzo nam się fajnie czas spędzało razem, więc
Tak, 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 żartował, no. Nie wiem, jak się nazywa taka osoba, która doradza w garniturach, ale ten pan jest najlepszym tailorem, jakiego w życiu poznałem.
też nie.
<laughs>
Lubek, jaki tutaj widzicie, hasłami rzuca.
A w sumie to chyba jedyny.
Tak, no.
<laughs>
Przechodzimy płynnym krokiem do ostatniego pytania. Czy wesele Wam się zwróciło?
Zdecydowanie nie, ale też nie liczyliśmy na to zupełnie, bo wiecie, organizując wesele, no nie patrzyliśmy do końca tak finansowo, żeby to, nie wiem, zarobić na tym czy coś. Po prostu patrzyliśmy, żeby się świetnie bawić, no i żebyśmy właśnie mieli takie atrakcje i wszystko to, co chcieliśmy, więc no, wesele to nie jest biznes. Myślę, że nie ma co na-, liczyć na takie rzeczy.
To prawda. Nie warto zaczynać planowanie wesela z myślą o tym, żeby się zwróciło. O.
Tak, tak. Także, bo właśnie y, dużo jest takich pytań, tych finansowych, no i myślę, że to nie ma co patrzeć na finanse, po prostu polecamy sobie trochę nazbierać w jakiś tam sposób i
Takie jest moje zdanie. Tak. No wiadomo, oszczędzić trochę i później tymi oszczędnościami mm, dysponować, rozporządzać.
tak, tak.
No mówię, my się pobawiliśmy wspaniale i teraz już jak trochę czasu, ile minęło? A i było jeszcze pytanie, pytanie właśnie o podróż poślubną, dokąd podróż poślubną? No my już jesteśmy po podróży, jeszcze jeżeli jesteście z nami na bieżąco, no to wiecie, że wybraliśmy kierunek Hiszpanię.
Tak.
W Hiszpanii spędziliśmy tydzień czasu.
Dużo pokazywaliśmy na, na Instagramie, ale też jest odcinek, więc też możecie sobie wrócić.
Tak, tak. Mhm. Więc mówię, jeszcze po ślubie też Zdążyliśmy wypocząć chwilę i teraz z, z naładowanymi bateriami możemy działać dalej prężnie. No i co? I chyba tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć. Tak mi się zdaje.
Tak, żeby już nie przeciągać.
Tak. Pierwsza część była również taka, mi się zdaje, taka do kawki, druga część również, więc bardzo Wam dziękujemy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, możecie oczywiście śmiało pisać w komentarzach. My postaramy się już odpowiedzieć na bieżąco na naszych Instagramach, więc obserwujcie nas tutaj, jak i tu na YouTubie, jak i na Instagramie, Instagramach, Instagramie, na Instagramie po prostu.
Tak. I dajcie łapkę w górę, bo dzięki temu pokaże się ten film innym, którzy również szukają informacji i inspiracji ślubnych. I bardzo Wam dziękujemy za wsparcie naszego kanału. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!
Cześć!